Fallout pięć ponoć wcześniej niż zakładano. Powód? Ogromna popularność serialu. Starfield z potężną majową aktualizacją oraz pierwszym pojazdem lądowym. A także Frostpunk dwa to zupełnie inne podejście do stylistyki oraz rozwiązań gameplayowych, ale czy to znaczy, że gorsze? Dzisiejszy odcinek rozpoczynamy od tematu serii Fallout. Czy sukces serialu znacznie przyspieszył pracę nad piątą częścią tej serii gier? I tutaj zaczyna się robić ciekawie, bowiem jak informuje Jez Corden, dziennikarz od lat pracujący dla Windows Central, niespodziewany sukces serialu Fallout miał znacząco wpłynąć na decyzję firm Microsoft oraz Bethesda dotyczącą przyspieszenia prac nad najnowszą odsłoną tej serii gier. Corden wspomniał o tym podczas jednego z podcastów, gdzie nadmienił, że jego zdaniem do produkcji tej gry może zostać przydzielone studio Obsidian Entertainment, a więc to samo, spod skrzydeł którego w dwa tysiące dziesiątym roku wyszedł słynny Fallout New Vegas.
Give me a educated guess about who would do it then.
I think probably Obsidian.
Co ciekawe, wkrótce po tej informacji Todd Howard, który wystąpił z kolei w podcaście Kinda Funny Games, zdaje się częściowo potwierdzać informację o przyspieszeniu prac nad kolejną częścią tej serii. Jak wspomina, wiesz, to naprawdę zajmuje dużo czasu, dlatego skupiamy się tutaj oczywiście na upewnieniu się, że są one najwyższej jakości, ale także na znalezieniu sposobów na zwiększenie naszej produkcji. My też nie chcemy czekać tak długo. I teraz, jeśli tak racjonalnie do tego podejdziemy, pomyślimy o kolejnej części w kategorii sporej okazji na zarobienie przez firmę niemałych pieniędzy, a te po sukcesie serialu są niemal gwarantowane. To wydanie gry jak najszybciej ma nie tylko sens, ale jest jak najbardziej realne. Pytanie tylko, czy faktycznie studio Obsidian może zająć się produkcją? Moim zdaniem jest to w tym momencie najbardziej prawdopodobny scenariusz, szczególnie że studiu temu niezwykle blisko do Bethesdy, jeśli chodzi o podejście do projektowania gier. Nie mylić z jakością. Fallout New Vegas czy The Outer Worlds są chyba tego najlepszymi przykładami.
Welcome to the edge of the galaxy, the frontier of space.
Pozostańmy jednak przez chwilę przy Bethesdzie, bowiem jak się okazuje, w tym miesiącu Starfield otrzyma potężną aktualizację, a już wkrótce pierwszy pojazd lądowy. I ta wiadomość myślę, że ucieszy wszystkich tych graczy, którzy od dawna wyczekują konkretnej aktualizacji dla gry Starfield. Otóż, jak się okazuje, w tym miesiącu gra otrzyma potężną aktualizację, która znacząco wpłynie nie tylko na wygląd samej gry, ale głównie na rozgrywkę. Tylko o co tu chodzi dokładnie?
I tak, ogromnej zmianie ulegnie widok samej mapy w menu, która nareszcie wzbogacona zostanie o znacznie lepszy widok ukształtowania terenu, budynków, a także ważniejszych miejsc dla gracza. To, co bardzo mi się podoba, to zupełnie inna estetyka i ciekawszy projekt, który tak właśnie powinien prezentować się od samego początku. Zresztą spójrzcie tylko sami. Mało tego, deweloperzy znacznie poprawili nawigowanie po mapie, szczególnie w miastach, gdzie pojawiają się znaczniki ułatwiające odnalezienie konkretnych miejsc. Prezentują się one właśnie tak. Gra otrzyma także nowe opcje, które dostosują naszą rozgrywkę pod własne preferencje. Zdecydujemy, czy chcemy na przykład, aby gra była łatwiejsza bądź trudniejsza, jeśli chodzi o wymianę ognia i starcia z przeciwnikami. Co również ciekawe, w menu gry będziemy mogli wybrać nawet poziom ekstremalny. Na tym jednak nie koniec. Majowa aktualizacja to także pojawienie się opcji Nowa Gra Plus. Na Xboxach będziemy mogli wybrać, czy priorytetem ma być wydajność, a więc działanie gry w sześćdziesięciu klatkach, czy jakość grafiki. Oprócz tego gra otrzyma więcej opcji dostosowania wyglądu wnętrz naszych statków. A także będziemy mogli wreszcie wyłączyć jakże sztywną, przynajmniej mnie mocno irytującą, kamerę dialogową. Wszystkie więc dialogi będą mogły prezentować się tak. Na koniec pewna ciekawostka, bowiem Starfield nieco później, ale jednak otrzyma pierwszy pojazd lądowy, którym będziemy mogli poruszać się po powierzchni planet. To jak będzie on wyglądał, podpatrzeć możemy na tym materiale zakulisowym. Ostatnia już wiadomość dotyczy polskiej gry Frostpunk dwa, która znacząco będzie się różnić od części pierwszej. Otóż, jak zaobserwować możemy na materiałach promocyjnych, a także na wczesnych gameplayach, Frostpunk dwa to gra, która pod kilkoma względami mocno różni się od jedynki, a wręcz oferuje zupełnie inne podejście do pewnych kwestii związanych z rozgrywką. Dodam tylko, że osoby, które miały okazję wziąć udział w testach tej gry, skarżyły się na pewne ograniczenia względem poprzedniej produkcji, takie choćby jak mniejsze przybliżenie kamery, utrata szczegółowości budynków czy uboższe udźwiękowienie. Jest to o tyle ciekawe, że materiał, który ukazał się na oficjalnym kanale studia, bardzo mocno chwali się pozytywnym odbiorem swojej produkcji. No cóż, niezależnie jednak od tego, ja osobiście czekam mocno na tę grę i nie przeszkadza mi tu fakt dosyć dużych zmian względem jedynki. Moim zdaniem nie każda gra tego gatunku musi oferować tak duże przybliżenia kamery i to samo podejście do pewnych rozwiązań. To właśnie bardzo dobrze, że twórcy szukają tu własnej drogi i mają sprecyzowaną wizję swojej produkcji, ponieważ dzięki temu na rynku pojawia się różnorodność.
Jeśli o mnie chodzi, to bardzo podoba mi się ten projekt i ogólna spójność artystyczna. Ta gra już teraz prezentuje się naprawdę pięknie. Sam dobór kolorów, efekt mknących świateł czy pomysł na budowanie całych dzielnic zamiast pojedynczych budynków uważam za bardzo interesujący. Zresztą sami twórcy, a więc Jakub Stokalski oraz Łukasz Juszczyk, w jednym z materiałów zaznaczają, że Frostpunk dwa zbudowany jest zaledwie na fundamencie Frostpunka. I tutaj zwróćcie uwagę na słowo klucz fundament, pozostawiające sporą furtkę do zmian, a także nowego podejścia.
At eleven bit Studios, we don't really believe in making just a sequel. It never satisfied us creatively, and we don't really believe it would satisfy you.
Dodam tylko, że w kwestii udźwiękowienia zgodzę się z opiniami, iż powinno być ono znacznie bardziej szczegółowe, bowiem to właśnie ono pomaga nam chłonąć ten świat i to na zupełnie innym poziomie. Uzupełnia przecież to, czego nie możemy zobaczyć. Ja oczywiście trzymam mocno kciuki za tę produkcję. Przypomnę tylko, iż jej premiera przewidziana jest na dwudziestego piątego lipca tego roku. Standardowo już dajcie znać, co o tym myślicie, a tymczasem z mojej strony to wszystko na dzisiaj. Dzięki serdeczne za uwagę i do zobaczenia już wkrótce. Trzymajcie się. Cześć. Ostatnia już wiadomość dotyczy polskiej gry Frostpunk dwa, która, znacz... która znacząco będzie się różnić od, od części pierwszej. Ostatnia już wiadomość dotyczy polskiej gry Frost... Ostatnia już wiadomość dotyczy polskiej gry Frostpunk dwa, która znacząco będzie się różnić od części pierwszej. Która znacząco będzie się różnić od części pierwszej. Ostatnia już wiadomość dotyczy polskiej gry Frostpunk dwa, która znacząco będzie się różnić od części pierwszej.